Cześć! Zastanawiacie się, jak może wyglądać kuchnia, która kosztuje 20 tysięcy złotych? Koniecznie zobaczcie jedną z naszych ostatnich realizacji prosto z Gdańska. Bardzo często pytacie nas w komentarzach, ile prezentowana kuchnia kosztuje. Dlatego wprowadzamy na naszym kanale serię filmów, w której będziemy przybliżać koszty kuchni z różnych systemów. Jeśli chcecie być na bieżąco, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Zapraszam do oglądania. Właścicielka tej kuchni zdecydowała się na system Trendline. System ten składa się z ponad 70 modułów szafek kuchennych, które można dowolnie ze sobą łączyć. Wybrane szafki podlegają również modyfikacji. Przy systemie modułowym to ogromny plus, a my jako producent mebli możemy naszym klientom takie rozwiązania zaproponować. Spójrzcie tylko na dobór kolorów. Połączyliśmy tu front Bono w kolorze Dąb Burlington z satynowym frontem Max w kolorze czarnym. Jest to obecnie bardzo modne połączenie. Przestrzeń pomiędzy szafkami została wypełniona płytą meblową w tym samym kolorze co fronty górne. Czarne krawędziowe uchwyty zastosowaliśmy zarówno w szafkach dolnych, jak i w szafkach wiszących. Dla wygody użytkownika w szafkach okapowych zamontowaliśmy system Tipon. Wszystkie szafki w tym systemie zostały wyposażone w system cichego domykania. Jest to bardzo fajna opcja, dzięki której żaden z frontów nie trzaśnie, a każda szuflada zostanie wsunięta do końca. Na szczególną uwagę w tej kuchni zasługują wygodne szuflady o szerokości 60 cm, szafka do zlewu z frontem na szufladzie, bardzo fajne oświetlenie w postaci paska LEDowego, a także kosz cargo na butelki, szerokość 15 cm. Na dziś to już wszystko. Śledźcie nasz kanał, bo w kolejnym odcinku opowiem o kuchni za 15 tysięcy złotych. Do zobaczenia!